Tren IV Jan Kochanowski.
Zgwałciłaś niepobożna śmierci oczy moje, żem widział umierając miłe dziecię swoje. Widziałem, kiedyś trzęsła owoc niedojrzały, a rodzicom nieszczęsnym serca się krajały. Nigdyś by ona była bez wielkiej żałości mojej umrzeć nie mogła nigdy bez ciężkości i serdecznego bólu w którymkolwiek lecie mnie by smutnego była obiegła na świecie, alem ja już z jej śmierci nigdy żałośliwszy, nigdy smutniejszy nie mógł być ani troskliwszy, a ona, by był Bóg chciał, dłuższym wiekiem swoim siła pociech przymnożyć mogła oczami moim, a przynajmniej tymczasem mogłem by odprawić wiek swój i Persefonie ostatniej się sławić, nie uczuwszy na sercu tak wielkiej żałości, której równa nie widzę w tej tu śmiertelności. Nie dziwuję Niobie, nie martwię ciała swoich najmilszych dziadek, patrząc skamieniała.